We took the long and steady road, and from the start you had a heart of gold.
Stasiu, wiele osób widziało cię tylko na MySpace'ie.
Widzieli mnie też na mieście.
A co masz do powiedzenia dla tych, co widzieli cię na MySpace'ie? <laughs>
Przyjdźcie na miasto. Obczajajcie mnie tam, gdzie możecie mnie spotkać.
Jakie masz w ogóle plany, co robisz?
Mam pracę teraz na pół etatu. <laughs> Całkiem niezłą, nie powiem wam co i nie powiem wam gdzie, będziecie mi przyłazić i dupę zawracać. O, pani wodę przyniosła. O, kawkę proszę. Kawkę sobie wziąłeś?
Głowa mnie boli. Nie gazowana.
Dziękuję.
Tak, przerwała nam pani, ale dalej atakujemy. E, na, na czym skończyliśmy? <clears throat> Na czym skończyliśmy?
Na planach, tak?
Plany, tak. Mówię, że pracuję w sklepie.
Nie mówiłem, że pracuję w sklepie, tylko mówiłem, że pracuję na pół etatu.
A, na pół etatu. <laughs> Przepraszam. <laughs> Bardzo cię, ale pomyliło mi się coś. A poza tym co robisz? Słyszałem, że grasz jakieś imprezy w klubach.
Jestem od czasu do czasu prezenterem muzycznym w klubach.
Co prezentujesz?
Jak sama nazwa wskazuje, prezentuję muzykę.
<laughs> To dobrze. A jaką grasz muzykę? Dla, dla tych, co nie znają twoje, ciebie i, i twojej muzyki, to co grasz?
Muzykę miejską. Czyli wszystko, co mi się podoba.
Aha.
Wszystko.
A co ci się podoba tak dokładnie może?
Co za pytanie obszerne. Ostatnio Majerhofer.
Od czego do czego zaczynasz? A czego się wystrzegasz?
Wystrzegam się zbytniej elektroniki.
Aha. A
Bardzo szeroko pojętej zbytniej elektroniki.
chodzą słuchy w mieście, że przygotowujesz jakąś płytę.
Chodzą słuchy, że zwijam buchy. <laughs> Przygotowuję płytę Dolce i Gibony wstępnie. Zobaczymy, jak się będzie jeszcze nazywać na końcu, ale generalnie będzie Dolce i Gibony. Oprócz tego coś bym sam zrobił w końcu. Przygotowuję zespół z chłopakami i dziewczynami. Chcemy zrobić duży show. Na dziesięciolecie moje nagrać.
A co z tymi występami, które grasz z D J Blackiem i resztą ekipy?
Z Blackiem jest spoko. <laughs> Jeździmy z Filipem Mozulem. Pozdrawiam bardzo serdecznie Filipa Mozula, perkusistę, gitarzystę Nakona. D J Black jest jeszcze w składzie. Ja, że tak powiem nieskromnie, na wokalu się udzielam i jeździmy po klubach. Gramy ogień. Jest fajnie, podoba się wszystko.
Otworzysz mi yy, wodę?
Mogę spróbować.
<laughs> Bo jestem zajęty. No i co? Byś, jeszcze chciałbyś powiedzieć trzy słowa na pożegnanie i może jakiś coś dla młodych słuchaczy, fanów.
Słuchajcie, młodzi słuchacze, nie słuchajcie polskiego rapu, bo to jest kupa. <laughs> Słuchajcie prawdziwej muzyki, zagranej na instrumentach, zaśpiewanej przez dobrych wokalistów. Słuchajcie tylko takiego rapu, który nie psuje wam przestrzeni pod beretem.
Dobrze, dziękuję.
Nie słuchajcie gówna, słuchajcie dobry shit.
To był StahuStah, legendarny raper Rzeszowa. Pozdrawiam was, Bona. <laughs> No, już mamy.